Pewnie się pytacie, co ja tu robię. Robimy porządek w szafce GenZie. Tu. Pokażę wam. O, tutaj mam taśmę GenZie, tutaj mam bluzeczkę taką GenZie, tutaj mam opakowanie po lodzie Genda. I tutaj tak, i tutaj tak. I sprzątamy, bo mam nowe. Tylko nie wiem, gdzie to dać, bo wszędzie zajęte ściany. Ewentualnie dotąd uciąć nożyczkami. Ogólnie dzisiaj do mnie brat przyjechał z wojska i ja się mega cieszę, dlatego jak będzie mega krótki ten film, to nic. O tak, ja ucinam i to przykleję tu. O, chmurę za ten będzie. Albo jednak tak mocno nie będzie, ale i tak trochę będzie. Niestety, chmurka. Biedna chmurka. Znaczy nie chmurkę, tylko burzę jedną. Biedna burza, Boże. Mi się mylą ich imiona. Zawsze. Chmurkę nazywam burzę, burzę nazywam chmurkę. Jejku. O, jest dobrze. Trzeba to przykleić, bo to stoi, a ja nie chcę, żeby mi to odpadło. Czy jak tam, nie wiem. To muszę tutaj. Sobota, jak tam u was sobota? U mnie tak fajnie spędzona, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Sobota to mój ulubiony dzień tygodnia. Sobota i środa. To są moje ulubione dni tygodnia. I uwaga, uwaga, tu was zaskoczę, ale niedziela też. Ogólnie jeszcze mam herbatę. <gasps> Po tych donatach akurat do GenZie nie, ale dobra. Najpierw to te zdjęcia postawię. GenZie. Te będzie tu. Ja oczywiście wam na koniec to wszystko pokażę, żeby nie było, że jakby, nie wiem, jak to się nazywa, że nagrywam, a wam nie pokazuję. O! Teraz pin, Boże, pomyliłam się. Teraz pin, albo nie, nie jeszcze. Teraz to. Takie dodatki, gratisy.
O. Jak widzicie, specjalnie nałożyłam to. Teraz piny Julity i Bartka Kubickiego, moich dwóch najulubieńszych osób z GenZie. A i jeszcze lubię, kocham też Hanię. I ten pierwszy produkt GenZie to jest to mój pierwszy produkt GenZie. To mój pierwszy produkt GenZie, to drugi produkt GenZie. Więc ja go tu kładę. A to tu. Jeszcze herbatę Faustyny. <gasps> Ja zapomniałam o kubku, zaczekajcie. Kubek szybko umyć, bo herbatę robiłam Fausty Fugińskiej. Fausty Fugińska. Faustyna Fugińska. A ob gorący to raczej nie. Trzeba umyć. Umyć kubek. Nalewamy tu wody. Nie wiem, ja jakoś nieprzyzwyczajona, żeby myć jakieś rzeczy. Ale dla ciebie, Julita, umyję. Julita to moja najulubieńsza osoba z GenZie. Ale jest podobna do Chichani. Chichanię też uwielbiam. To są moje ulubione osoby z GenZie, nie licząc chłopaków. A jeśli licząc chłopaków, no to Bartek Kubicki. Bardziej wolę Bartka Kubickiego. Opa. Chicken, banana. O, jest umyty. Teraz go biorę ustawić do kolekcji GenZie. Hop. To i to może tu. Ups, trochę mokry. Wytrę o kordłę. Już oby od tej strony był. Hopa. To tu. I to ten. Tu. I oto. I to tu dać. I po Faustynie, herbacie Fausty. Nie, bo to będzie to zasłaniać.
To może to tak o przykleić. O nie, no najlepiej to postawić. Nie ma miejsca, mi się już nie mieszczą rzeczy z GenZie. Ej. Dobra, zdjęcie z siorką podsunę. Tutaj tak. Lipton tu się nadal nie zmieści. No nie, no najlepiej jest to przykleić na taśmę. Kolejny Lipton, oczywiście. Będzie z Wersow. O, placha. Cyk. Cyk. Jak to ciężko się robi. Sakra. Robię to żółtą taśmą, bo żółta. To tak i nie działa. O, mamy tak o, przyklejone. Tu jest, może nie widzicie, ale tu jak coś jest. Nie no, jakoś słabo się to trzyma. Trzeba więcej. Mocne te posiłki trzeba. I to tak, Faustynka. Nie wiem, dlaczego nie było z Julitką, ale najważniejsze, że w ogóle było. Bo ja jakby była z Hanią i z Julitą, to ja bym wzięła obie. Nieważne, bym mogła odłożyć nawet te donaty. Ale muszę wziąć chociaż te dwie herbaty, bo chciałam wziąć by te dwie herbaty, bo inaczej jakbym nie wzięła tych herbat, to nieważne. To normalnie bym się załamała. Dobra, jest to tak przylepione. Możecie tu zobaczyć. Przyczepiam. Jest.
I du, du, du. Dobra. I teraz takie kule śnieżne, co dostałam. To położyć tu. Mój zegarek, nie do kolekcji GenZie, bo rysik tu teraz. To niech będzie tu. A ten słonik niech będzie w rysiczku. I to tyle, bye!